W 2007 roku, gdy po raz pierwszy przyjechaliśmy, zaczynając pracę nad projektem konkursowym tutaj na działkę, stanęliśmy w tym miejscu, gdzie stoi w tej chwili budynek i zobaczyliśmy wspaniały widok. Widok rozpoczynający się od Muzeum Manga poprzez Wzgórze Wawelskie, bulwary, bryły kościołów Kazimierza. Ten widok był tak wspaniały, że postanowiliśmy, że właściwie cały budynek powinien zostać podporządkowany tej panoramie. Wobec tego najważniejszą decyzją w tym projekcie było umieszczenie foyer, całego holu wejściowego właśnie w tym miejscu, które umożliwia oglądanie tego wspaniałego widoku. Do foyer należało podczepić wszystkie sale, <clears throat> dalej garderoby, całe zaplecze techniczne i w ten sposób to skomponować, ażeby od tyłu zajeżdżające samochody, ciężarówki, tiry mogły się rozładować ze scenografiami, z instrumentami, które są transportowane prosto na poziom sceny, sceny audytoryjnej i sceny teatralnej.
Mając pełną świadomość miejsca, w którym to centrum jest ulokowane, z jednej strony Wawel, z drugiej strony Skałka, musieliśmy zrobić konkurs międzynarodowy. Znaczy nie tyle musieliśmy, co chcieliśmy. Uważaliśmy bowiem, że to, co tutaj powstanie, musi być swego rodzaju perełką architektoniczną. Czymś takim, co obok Wawelu będzie na pocztówkach z Krakowa tutaj wysyłane. I powstało coś takiego, zresztą powstało jakby w nawiązaniu do tego, co się dzieje obok, mianowicie do Centrum Kultury Japońskiej Manga, tych samych architektów.
Centrum Kongresowe jest jedyne w swoim rodzaju. Jest to obiekt, który mogliśmy realizować od początku do końca w całości. Było to duże wyzwanie. Czas realizacji obiektu to 3 lata. Rozpoczęliśmy pracę późną jesienią 2011 roku. Zakończyliśmy pracę w jesieni 2014 roku. Na kontrakcie pracował zespół w ilości około 22 osób.
Ten projekt zaczął dla mnie 10 lat temu, jak spotkałem architekta Krzysztofa Ingardena i Jacka Ewy. I kilka lat potem Budimex zdobył kontrakt, żeby wybudować ten całe centrum kongresowe. I oni się orientowali bardzo dobrze, że akustyka to jest bardzo ważna rzecz na ten projekt, żeby była pierwszorzędna, światowej klasy. I dlatego oni poprosili, żeby ja razem z firmą pracowali cały czas podczas budowy, żeby ten projekt rzeczywiście był pierwszej klasy, światowej klasy i żeby akustyka była 100%.
Największa sala Centrum Kongresowego została zaprogramowana jako sala dwufunkcyjna. Wiodącą funkcją jest funkcja koncertowa, funkcją drugą jest funkcja kongresowa. Ta zmienność funkcjonalna powoduje, iż sala musi być zaopatrzona w systemy regulacji akustyki sali. Posiada system banerów akustycznych i reflektor akustyczny nad sceną, które to elementy regulują, skracają odpowiednio do funkcji czas pogłosu w sali.
Wymagania akustyczne są inne dla sali koncertowej i sali kongresowej. Dla sali koncertowej my potrzebujemy pełną taką akustykę, żeby muzyka była piękna, a dla kongresów potrzebujemy taką mniejszą akustykę, żeby mowa była czysta. Ale wymagania sali koncertowej są największe. To my musimy zacząć na sali koncertowej i potem możemy zmienić na salę kongresową. Wszystkie ściany i sufity w sali koncertowej są ważne akustycznie. Sufit jest taki bardzo lekki łuk i to rozprasza dźwięk, żeby dźwięk był wszędzie taki mniej więcej taki sam poziom dla wszystkich w siedzeniach. I ściany są profilowane, żeby ten dźwięk odbijał się w różne strony i żeby wszyscy na sali mieli taki dźwięk z wszystkich stron. I to jest takie bardzo piękne poczucie, jak się słucha do muzyki.
Ściany i sufit nie potrzeba, żeby odbijali tak ostro, to są profilowane, żeby ten dźwięk się rozpraszał i żeby każdy dostał dobry poziom dźwięku, żeby można było pierwszorzędnie słychać.
To centrum jest inwestycją, która była potrzebna od wielu lat Krakowowi. Pierwsze takie koncepcje związane z budową jego były w latach 70., ale to zupełnie inną miało mieć funkcję, to miało być centrum muzyki. W tej chwili okazało się, że najbardziej potrzebna jest funkcja kongresowo-koncertowa. Ta funkcja koncertowa jest już jakby zatwierdzona tymi wszystkimi występami, tymi koncertami, które się tutaj pojawiły, które tutaj miały miejsce, które są akustycznie bardzo dobrze oceniane. Natomiast funkcja kongresowa jest jakby w tej chwili na takim drugim lekko planie. Natomiast trzeba powiedzieć, że to właśnie stawiamy na kongresy, na turystykę biznesową. Zamówienia na kongresy są już na parę lat. To jest sala, która mieści około 2000 osób plus kilka sal obok. W związku z powyższym tak naprawdę około 3 czy ponad 3000 uczestników kongresu może razem tutaj siedzieć. I to się będzie odbywało, to już się odbywa. No, takim wielkim wydarzeniem jest odbywający się cyklicznie kongres, Europejski Kongres Regionów. Wydarzenie, które było do tej pory w Krynicy i w Muszynie, w tej chwili w zmienionej formie zostało przeniesione do Krakowa i tutaj będzie miało miejsce.
Publiczność jest rozdzielona na różne bloki i te ściany w środku w tej sali wszystkie są bardzo ważne, żeby odbijali dźwięk, żeby ludzie mieli taki piękny dźwięk orkiestry. W sali koncertowej przeważnie wszystkie ściany i sufity są twarde, żeby odbijali dźwięk. Ale jest jedna rzecz, która jest miękka i to są siedzenia. Oczywiście siedzenia muszą być miękkie, żeby były wygodne i my musimy sprawdzić, że akustyka siedzeń jest 100%, nie za dużo zatlumia dźwięku. To my sprawdzamy te wszystkie siedzenia w laboratorium i nawet zapraszamy ludzi, żeby siedzieli w tych siedzeniach w laboratorium i potem jak wszystko jest prawidłowo, pracuje, to możemy właśnie te siedzenia do sali koncertowej wstawić.
Sala ma pojemność zmienną od 1800 osób do około 2000. W zależności od funkcji scena może być rozłożona i ma wtedy 350 m2 lub zmniejszona przy mniejszych koncertach czy konferencjach.
Znajdujemy się na najniższym poziomie Centrum Kongresowego. Zlokalizowane tutaj mamy napędy dla zasilania platform scenicznych. Platformy umożliwiają nam dowolną konfigurację sceny w zależności od potrzeb. Dodatkowo dzięki platformom scenicznym 1, 2 i 7, to są napędy Spiralift, które tutaj widać, mamy możliwość transportu dekoracji, dodatkowych krzeseł dla widowni czy dla chóru na poziom sceny.
Jest to sala typu częściowa winnica, która charakteryzuje się tym, iż scena otoczona jest tarasami i balkonami widowni z trzech stron. Czwarta strona jest ścianą. Jest to typ, który jest bardzo dobry funkcjonalnie do realizacji funkcji koncertowej i funkcji kongresowej.
Kształt tej sali, która jest winnica, to za ten kształt się zaczął w Berlinie może 50 lat temu i to jest bardzo popularny kształt na sale koncertowe światowe. Dużo innych miast w Europie i w Ameryce mają takie same sale. Jest nowa sala w Copenhagen. Taka sala otwiera się w Paryżu, oczywiście w Ameryce jest Walt Disney Hall i teraz już w Polsce jest ta pierwsza sala, Winnica, i Polska teraz ma taką samą salę, co jest na światowej sławy kształt i będzie mogła wydawać muzykę na tej samej scenie jak wszystkie te światowe orkiestry.
Najtrudniejszym elementem była realizacja konstrukcji ściany zewnętrznej sali S1, ściany płaszcza. Kształt tej ściany to sfera. Z tej sfery wychodzą konstrukcje monolityczne balkonów i ściany wewnętrzne sali S1.
Moim zdaniem niepowtarzalną w tej sali jest forma ekranu akustycznego. Ma on formę swobodnych chmur, każda o innym kształcie. Jest to kompozycja asymetrycznych form, podczas gdy cała mechanika górna sceny jest zaprojektowana jako układ symetryczny. Więc to jest ciekawe połączenie układu asymetrycznego z symetrycznym. Poza tym sądzę, że bardzo charakterystyczną dla tej sali jest forma balkonów, które otaczają scenę z trzech stron i mają także formy organiczne, są daleko wysunięte w stronę sceny.
Znajdujemy się na najwyższej kondygnacji Centrum Kongresowego. Jesteśmy bezpośrednio nad salą audytoryjną, oddziela nas sufit akustyczny. Zlokalizowane tutaj zostały napędy mechaniki scenicznej górnej, napędy reflektora akustycznego, sztankietów oświetleniowych, dekoracyjnych, a także napędy zestawów głośnikowych. Reflektor akustyczny jest rozwiązaniem poprawiającym akustykę sali audytoryjnej. Wykonany jest z konstrukcji stalowej obłożonej płytami gipsowo-kartonowymi.
Znajdujemy się w foyer Centrum Kongresowego. Foyer ma trzy poziomy. Na najniższym poziomie od strony południowej znajduje się główne wejście, a tuż przy nim szatnie, punkt informacji, punkt sprzedaży biletów, a dwa pozostałe poziomy to są restauracja, bary i cała komunikacja niezbędna do tego, ażeby wejść na wszystkie poziomy sali audytoryjnej i sali teatralnej. Projektując foyer, zdecydowaliśmy się nadać mu charakter organiczny, o formach opływowych, o kształtach swobodnych, po to, ażeby można było poruszać się w wielu kierunkach, ażeby żaden kierunek nie był narzucający się. Wzdłuż elewacji zaprojektowane są schody, z których widzimy wspaniały widok na Kraków. Na poziomie drugim mamy kawiarnię i bar, na poziomie trzecim restaurację. Z każdego poziomu możemy podziwiać ten wspaniały widok.
Jeżeli chodzi o fasadę obiektu, jest to fasada ceramiczna i fasada szklana, pełna struktura. Jest to jedyna taka fasada w Polsce. Została ona dopuszczona do jednostkowego stosowania. Podczas prac projektowych firma stworzyła nowy system pod potrzeby tego obiektu.
To jest druga sala w Centrum Kongresowym. To jest mniejsza sala na 600 osób i to rzeczywiście to jest zasadniczo sala teatralna. Ta sala może być używana też na muzykę, ale mniejsze grupy niż na wielkiej sali. Kształt tej sali to jest klasyczny kształt i to się nazywa tak jak pudełko dla butów. I to jest rzeczywiście pierwszorzędny kształt akustycznie i dla muzyki, i dla przemowy. Żeby przemówienie było jasne ze sceny, to nad sceną są takie akustyczne reflektory, żeby odbijali dźwięk do publiczności.
Znajdujemy się w pomieszczeniu maszynowni sali S2. Mamy tutaj całe serce systemu mechaniki scenicznej. Szafy sterujące mechaniki, napędy, koła przewojowe z linami. Po drugiej stronie mamy nadscenię i do tych lin zawieszone mamy sztankiety dekoracyjne. Na sztankietach dekoracyjnych możemy zamontować aparaty oświetleniowe, a także dekoracje, kurtyny sceniczne. Mamy dowolność aranżacji sali S2 pod kątem właśnie oświetlenia, jak i dekoracji.
No na tej drugiej sali, tak samo jak na tej pierwszej sali, możemy zmienić akustykę Jak jest z pełnej akustyki na akustyka troszkę zmniejszona. Na przykład jak jest muzyka przez głośniki, to my musimy mieć taką akustykę zmniejszoną. To możemy zrobić to tak samo jak w sali pierwszej. Mamy akustyczne banery, możemy od sufitu te banery obniżyć na wszystkich ścianach i potem ta akustyka jest pierwszorzędna na dźwięk z głośników.
Jest to obiekt, który składa się z czterech sal, z części foyer, z części podziemnej. Centrum posiada dwie kondygnacje podziemne. Są to głównie parkingi, 347 miejsc parkingowych i cała mechanika dolna sali S1, sali audytoryjnej. Kubatura obiektu to 280 tysięcy metrów sześciennych, powierzchnia użytkowa 38 tysięcy metrów, 40 tysięcy kubików betonu, 6,5 tysiąca ton stali zbrojeniowej, 3,5 tysiąca ton stali konstrukcyjnej. Cały obiekt posadowiony jest około 10 metrów poniżej poziomu zera, 7 metrów poniżej lustra Wisły. Posadowiony jest na palach fundamentowych, jest to 17 kilometrów pali fundamentowych. Płyta żelbetowa wykonana jest w technologii betonu wodoszczelnego. Całość obiektu, garaży otoczona jest ścianą szczelinową.
Znajdujemy się na sali kameralnej. Sala numer 3, przewidziana na obecność około 300 osób, ściśle połączona z salą numer 4, z zespołem sal wielofunkcyjnych. Te dwa obszary, sala numer 3 i 4, tworzą zespół, który świetnie będzie sprawdzał się w przypadku konferencji, spotkań biznesowych, ale również kulturalnych. Specjalnie dla tej sali został zaprojektowany i wdrożony model fotela konferencyjnego, który może być w dowolny sposób konfigurowany na trybunach, również mobilnych, trybunach, które wraz z fotelami można aranżować na co najmniej 7-8 sposobów opisanych w dokumentacji projektowej. Ta sala może przybierać różną funkcję. Oprócz wystawienniczej, open space, może być także zaaranżowany wybieg do pokazów mody.
Instalacje w tego typu obiektach można podzielić na dwie zasadnicze grupy. Są to instalacje odpowiedzialne za komfort i za bezpieczeństwo widzów. Instalacje komfortu to przede wszystkim wentylacja i klimatyzacja. Budynek obsługuje 28 central. Oprócz tego mamy około 1000 urządzeń związanych z obróbką powietrza, takich jak klimakonwektory, grzejniki różnego rodzaju, nagrzewnice, aparaty grzewczo-wentylacyjne, szafy klimatyzacji precyzyjnej i wiele, wiele innych. Wszystkie są obsługiwane i sterowane z tego pomieszczenia.
Następną grupą są to instalacje związane z bezpieczeństwem obiektu, czyli przede wszystkim instalacja tryskaczowa, instalacja hydrantowa, instalacja SAP, DSO, związane z ewakuacją i z samą akcją gaszenia obiektu. Obiekt jest bardzo bezpieczny i bardzo komfortowy.
Znajdujemy się w sali numer 4, o której wspomniałem przed chwilą. To 600 m2 powierzchni, którą można dowolnie aranżować, między innymi dzięki ścianom mobilnym. W jednej konfiguracji możemy uzyskać powierzchnię 600 m2 open space. W drugim skrajnym przypadku to 8 sal pokoi, w których mogą się odbywać o jednym czasie spotkania biznesowe. Umożliwiają to ściany, które posiadają izolacyjność akustyczną, zapewniają pełen komfort wydarzeń w każdej z tych sal. Ta sala stanowi świetne uzupełnienie dla sali numer 3 kameralnej.
Bryła składa się z wykończeniowych dwóch elementów, z materiałów takich jak ceramika i szkło. Foyer wykończone jest na elewacji szkłem, po to właśnie, żeby wszyscy ludzie widzieli z wnętrza wspaniałą panoramę, a jednocześnie byli widziani poprzez wszystkich tych, którzy idą wzdłuż bulwarów i oglądają panoramę w kierunku Centrum Kongresowego. Natomiast reszta budynku to zaplecze, gdzie nie było takich potrzeb, ażeby eksponować wnętrze. Ta część budynku jest wykończona płytami ceramicznymi i aluminium. Ten dach mamy aluminiowy, ten dach spływa na boki i stopniowo ilość aluminium maleje, a wzrasta ilość płyt ceramicznych.
Dach jest wykonany w technologii Kalzip, jest to system blach aluminiowych. Bardzo trudnym elementem był element wyoblenia, który łączy dach, koryto odwadniające dachu z elewacją ceramiczną i elewacją szklaną. Pewne elementy wyoblenia realizowane były jako figury 3D na kopytach gipsowych. Potem na tym kopycie odlewane były formy, które odzwierciedlały kształt tego elementu. Następnie były one lakierowane i montowane na obiekcie.
Płyty ceramiczne, które tu zastosowaliśmy, są w kolorach grafitowym, czerwonym i białym. Są to kolory, które wynikają z koncepcji kolorystycznej wnętrza, bowiem głównym kolorem foyer jest biel. Do tej bieli dokomponowana jest czerwona ściana sali audytoryjnej i dalej grafitowa ściana sali teatralnej, więc biel, czerwień, szarość, te trzy kolory dominują we wnętrzu. Chciałem, żeby właśnie one zdecydowały o charakterze elewacji i mówiły nam o wielości możliwości funkcjonalnych, jakie możliwe są do zrealizowania w Centrum Kongresowym.
Proszę Państwa, jest to dzieło, które już otrzymało wiele nagród. Z tego co wiem, następne są w przygotowaniu, jeżeli można tak powiedzieć. Oczywiście jest kwestia gustu. Jedni uważają, że jest to coś wspaniałego, inni uważają, że to absolutnie nie pasuje. Każde nowe dzieło architektoniczne spotyka się z takim i takim przyjęciem. Tak jak wiadomo, jak wchodziła secesja, też nie wszyscy byli zadowoleni z kamienic secesyjnych, którymi się teraz zachwycamy wszyscy i mówimy, że tak mało. Tak i tutaj jest identyczna sytuacja. Sądzę, że to centrum już wpisało się w pejzaż architektoniczny Krakowa i to na bardzo wysokiej pozycji.
Centrum Kongresowe w Krakowie to wyjątkowy obiekt dla tego miasta, dla regionu, dla całej Polski. Na lata stanie się symbolem rozwoju biznesu, miejscem wydarzeń kulturalnych. To wspaniały obiekt.